Czy zastanawiałeś się kiedyś, co tak naprawdę oznacza być solą ziemi lub światłem świata? Te proste, a jednocześnie głębokie słowa Jezusa znajdują się w Kazaniu na Górze, jednym z najbardziej znanych i przełomowych nauk Pisma Świętego. Wyobraź sobie, że siedzisz tam, na zboczu wzgórza w Galilei, otoczony mężczyznami, kobietami i dziećmi, słuchając mistrza, który przemawia. Słowa Jezusa przecinają powietrze, trafiając prosto do serca. Mówi, wy jesteście solą ziemi. Wy jesteście światłem świata. W tym momencie nie tylko opisuje swoich naśladowców, ale wskazuje na powołanie, misję, która trwa po dziś dzień. Co to jednak oznacza? Jak możemy żyć zgodnie z tymi słowami? I dlaczego Jezus użył właśnie tych dwóch metafor soli i światła, by opisać rolę chrześcijan w świecie? Zgłębiając to przesłanie, odkryjemy moc kryjącą się za tymi prostymi, lecz pełnymi znaczenia obrazami. Uczą nas one, kim jesteśmy i do czego zostaliśmy stworzeni, by być agentami przemiany, odbiciem Bożej łaski. Przygotuj się na zanurzenie w naukę, która nie tylko inspiruje, ale i rzuca wyzwanie naszemu sposobowi życia. Zacznijmy teraz od zrozumienia, co oznacza bycie solą ziemi. Jezus powiedział, wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól utraci swój smak, czym go przywrócić? Nie nadaje się już do niczego, chyba że na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Te słowa mają głębokie znaczenie, a żeby je zrozumieć, musimy spojrzeć na sól tak, jak była postrzegana w czasach Jezusa. W tamtych czasach sól była czymś więcej niż przyprawą. Była niezbędna do konserwowania żywności w świecie bez lodówek. Bez soli mięso psuło się, jedzenie gniło, a byt całych rodzin był zagrożony. Ponadto sól nadawała smak, przekształcała coś mdłego w coś przyjemnego. Jezus dokładnie wiedział, co mówi, tak jak sól, my, jako chrześcijanie, jesteśmy powołani, by zachowywać to, co dobre, i nadawać smak światu wokół nas. Ale co się dzieje, gdy sól traci smak? Chociaż dziś sól jest chemicznie czysta, w tamtych czasach mogła mieszać się z zanieczyszczeniami i tracić swoje właściwości. A gdy tak się działo, stawała się bezużyteczna. Nie mogła być używana ani do konserwowania, ani do przyprawiania. Była wyrzucana, odrzucana jako bezwartościowa. O tym mówi Jezus. Wzywa nas do autentycznego życia, byśmy wpływali na świat wartościami pochodzącymi od Niego. Jeśli utracimy swoją tożsamość, zdolność przemieniania i zachowywania tego, co dobre, staniemy się jak sól bez smaku, niezdolni do spełnienia naszego powołania. Być solą ziemi oznacza być osobą, która zapobiega zepsuciu świata wokół siebie, żyjąc uczciwie i niosąc nadzieję. Czy kiedykolwiek się nad tym zastanawiałeś? Jak jesteś solą w swoim domu, w pracy, w swojej społeczności? Czy żyjemy tak, by zachowywać i nadawać smak środowisku wokół nas miłością, sprawiedliwością i łaską Bożą? Pamiętaj, sól, którą niesiesz, nie pochodzi od ciebie, lecz od tego, który cię powołał, abyś czynił różnicę.
Teraz, gdy rozumiemy, co oznacza być solą, przejdźmy do drugiej potężnej metafory Jezusa, być światłem świata. A Jezus kontynuuje, wy jesteście światłem świata. Nie można ukryć miasta położonego na górze. I nikt nie zapala lampy, by postawić ją pod naczyniem. Przeciwnie, umieszcza się ją na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Światło. Od początku symbolizuje coś głębokiego, oddzielenie od ciemności, orientację pośród chaosu. Pomyśl o roli światła, wskazuje drogę, rozprasza strach i ogrzewa serca. Gdy Jezus nazwał swoich uczniów światłem świata, mówił, jesteście tymi, którzy będą rozświetlać ciemność tego świata. I to nie jest zwykłe światło. To światło pochodzące od Niego, światło odzwierciedlające Boży charakter. Wyobraź sobie miasto na górze, widziane z daleka, z migoczącymi światłami w nocy. Nie da się go zignorować. Wyróżnia się, prowadzi zagubionych podróżników, służy jako punkt odniesienia dla tych, którzy szukają drogi. Tak samo powinno wyglądać życie chrześcijanina, widoczne, przyciągające uwagę, oferujące kierunek tym, którzy poszukują czegoś większego. Ale jak ostrzega Jezus, jaki sens ma zapalenie lampy i ukrycie jej pod naczyniem? Ukryte światło traci swoją funkcję. Nie zostaliśmy powołani do izolacji, lecz do bycia tam, gdzie światło jest najbardziej potrzebne, w miejscach pełnych ciemności, w sytuacjach, gdzie nadzieja wydaje się zagubiona. Być światłem świata oznacza żyć w taki sposób, by inni zauważali coś wyjątkowego, coś, co ich inspiruje, coś, co prowadzi ich do oddawania chwały Bogu. To oferowanie drogi, odpowiedzi, obecności, która przynosi pokój i jasność. A światło, które odbijamy, nie pochodzi od nas, lecz od Chrystusa, tak jak księżyc odbija światło słońca. Czy pozwalasz swojej światłości świecić? A może w jakiś sposób ukrywasz płomień, który Bóg w tobie zapalił? Teraz wyobraź sobie potęgę tych dwóch metafor razem, sól i światło. Zachowanie i wskazywanie drogi. Wpływ i jasność. Tak właśnie Jezus wezwał nas, byśmy żyli. Kiedy Jezus nazywa nas solą ziemi i światłem świata, nie wygłasza jedynie deklaracji. Powierza nam misję. Misję, która wymaga działania, zaangażowania i celu. Być solą oznacza zapobiegać zepsuciu świata wokół nas, zachowywać Boże wartości w czasach upadku. Być światłem to rozświetlać drogi tym, którzy się zgubili, odzwierciedlając nadzieję i łaskę Boga. Zauważ jednak, jak te dwie metafory się uzupełniają. Sól działa w ciszy, wpływając od wewnątrz, jak dyskretna, ale potężna obecność. Światło natomiast jest widoczne, odważne, niemożliwe do zignorowania. Jezus wzywa nas, byśmy byli jednym i drugim jednocześnie, wpływowi w ukryciu i widoczni w działaniu.
Ta misja nie jest zarezerwowana dla małej grupy wyjątkowych ludzi. Jest dla nas wszystkich. Ty, który teraz to słyszysz, zostałeś powołany, by być solą i światłem w swoim domu, swojej społeczności, w pracy. Może czasem będzie to coś prostego, jak okazanie dobroci w świecie obojętności. Innym razem może to być coś większego, jak stanie w obronie prawdy w obliczu niesprawiedliwości. Najpiękniejsze w tej misji jest to, że nie zależy ona od naszej siły. Światło, które odbijamy, nie pochodzi od nas, pochodzi od Chrystusa. Smak, który nosimy, nie jest tworzony przez nas, ale przez Ducha Świętego, który w nas mieszka. Nie ma więc wymówek, nie ma ograniczeń. Jesteśmy uzdolnieni przez Niego, aby wypełnić to powołanie. Świat jest głodny soli, zagubiony w poszukiwaniu światła. I Bóg wybrał ciebie, dokładnie tam, gdzie jesteś, byś był odpowiedzią. Nieważne, jak mały się czujesz, ani jak nieistotne wydają się twoje działania, pamiętaj, nawet szczypta soli robi różnicę w całym posiłku. I nawet małe światło wystarczy, by przełamać ciemność. Jak więc możesz być solą i światłem dzisiaj? Jak możesz żyć w taki sposób, aby inni widzieli chwałę Boga przez ciebie? Jezus kończy to nauczanie słowami: tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Zauważ, że ostatecznie nie chodzi o nas. Nie chodzi o osobiste uznanie, o bycie wywyższonym czy oklaskiwanym. Wszystko, co robimy jako sól i światło, powinno wskazywać na Niego, prawdziwego autora wszelkiej chwały. Powołanie, by być solą ziemi i światłem świata, to wezwanie do życia z intencją, do wprowadzania zmian tam, gdzie Bóg nas postawił. Może to być prosty gest dobroci, słowa otuchy albo po prostu życie w uczciwości w świecie, który tak często wybiera mrok. Zostałeś do tego wybrany. Nawet jeśli czasami wydaje się to trudne, nawet jeśli czujesz się mały lub niezdolny, pamiętaj, to Boża moc w tobie czyni różnicę. Małe światło może rozjaśnić całe pomieszczenie. Szczypta soli może zmienić smak całego dania. Dziś masz okazję być tą zmianą. Przynosić smak tam, gdzie go brakuje. Rozświetlać ciemność. Być mostem między Bogiem a tymi, którzy jeszcze nie poznali Jego miłości. Nie czekaj na idealny moment. Nie lekceważ wpływu, jaki może mieć życie oddane Chrystusowi. Gdziekolwiek jesteś, świeć. Dodawaj smaku. Żyj tak, by inni, patrząc na ciebie, byli prowadzeni do oddawania chwały Ojcu, który jest w niebie. To jest misja tych, którzy wybierają naśladowanie Chrystusa. To jest piękno bycia solą ziemi i światłem świata. Teraz twoja kolej. Co zrobisz z tym powołaniem?
Zanim zakończymy, chciałbym zaprosić Cię do krótkiej refleksji. Zamknij oczy, jeśli możesz, i zapytaj siebie, jak mogę być solą i światłem tam, gdzie Bóg mnie postawił? Co w moim życiu musi się zmienić, aby inni widzieli Chrystusa we mnie? Teraz, jeśli chcesz, pomódlmy się razem. Otwórz swoje serce w tym momencie. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że powołałeś nas, abyśmy byli solą ziemi i światłem świata. Dziękujemy, że nam ufasz, powierzając nam odbijanie Twojej miłości, łaski i prawdy. Naucz nas żyć intencjonalnie, zachowując to, co dobre, i niosąc nadzieję tym, którzy tkwią w ciemności. Daj nam odwagę, abyśmy nie ukrywali naszego światła i siłę, by wpływać na świat wokół nas Twoją mocą. Niech nasze czyny prowadzą innych do oddawania chwały Twojemu imieniu. W imię Jezusa, amen. Jeśli to przesłanie poruszyło Twoje serce, podziel się tym filmem. Może ktoś bliski Ciebie właśnie potrzebuje takiego słowa zachęty. Razem szerzmy światło Chrystusa i przyprawiajmy świat miłością Boga. I pamiętaj, każdy gest, choćby najmniejszy, może mieć wielkie znaczenie. Dziękuję, że tu jesteś. Niech Bóg Cię błogosławi i prowadzi, gdy żyjesz jako sól i światło na świecie.